Euro 2012 w fanzonie na Placu Zebrań Ludowych, dzień trzeci. Szczególny, bo pierwszy mecz rozgrywany na gdańskiej PGE Arenie. W strefie kibica mnóstwo wszędobylskich Hiszpanów, zdecydowanie mniej Włochów. Łącznie aż 21 tysięcy ludzi skupionych na szlagierze Włochy-Hiszpania. Szlagierze nieco rozczarowującym.
Spain.
Danie główne nie smakowało tak, jak się powszechnie spodziewano. Piłkarski niedosyt fani z Półwyspu Iberyjskiego rekompensowali sobie strawą kulinarną.
Pierogi and Kasia and zapiekanka <laughs> and beer.
Behind, I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat, play my guitar.
Proszę powiedzieć, jak się sprzedaje na przykład smaluszek?
Bardzo, bardzo się sprzedaje.
Uwieść Hiszpanów specjałami polskiej kuchni? Chyba jednak misja beznadziejna.
Our food is the best.
Niezależnie od wyników, strefa kibica pulsuje nieustannie i tętni życiem non-stop.
Rewelacyjna atmosfera tutaj panuje. Powiem szczerze, że chętnie tutaj przychodzę, bo naprawdę czuję się tutaj taki podekscytowany tym wszystkim.
Ponieważ jesteśmy w pięciu, mamy wynajętego kampera, stąd udajemy się tym kamperem do Lwowa i ze Lwowa do Wrocławia, także będziemy mieli duże porównanie.
O współtworzenie znakomitego nastroju dbali kibice z Irlandii. Nie mogło być inaczej, skoro w znanym im rytmie przygrywała kapela Spiritual Seasons z Białorusi. Zimny prysznic w meczu z Chorwacją mocno ostudził nastroje wesołych wyspiarzy.
If we can't beat Croatia, I can't see us beating Spain or Italy.
It's disappointing. The referee with one of the goals offside, disappointing. But we keep believing.
Gorycze porażki, mimo najszczerszych chęci, nie była w stanie osłodzić gwiazda wieczoru I Blame Coco.
We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom.